Jo, cześć! Cześć kochani! Fajne rzeczy będą tutaj przed nami, mam nadzieję, że jesteście ciekawi, bo będę mówić o czymś, o czym mówi niewiele osób w sumie na YouTubie. Zapraszam Was do materiału. Okej, to o czym będziemy mówić, to oczywiście kwestia lodów i pączków. Wiem, <laughs> spodziewaliście się na pewno czegoś innego, ale no cóż. Pierwsza kwestia, którą sobie omówimy, to oczywiście lody. Lody, ich cena, ich jakość i w ogóle, no wszystko sobie tutaj ogadamy, no bo no nie ukrywajmy, w takie dni jak te, czyli właśnie latem, jak jest turbo, turbo gorąco, no to jedno, czego się człowiekowi chce, to właśnie tej ochłody, co nie? Ochłody chociażby w postaci loda. No i tutaj pojawia się niestety problem, bo wszędzie na mieście są one, turbo, turbo drogie, niestety. No bo pamiętam kiedyś czasy, no oczywiście za mojego dzieciństwa, czyli tam kilkanaście powiedzmy lat temu, że lody były turbotanie, nie wiem, złotych coś kosztowały, no i nawet te takie z budek powiedzmy, czy te chociażby kręcone, też nie były jakoś tak super wygórowane i tak dalej. I właśnie tutaj pojawia się problem, bo idzie sobie takiego loda, powiedzmy, gdzie gałka kosztuje no tam 8 zł, 9 zł, nieraz 10, zależy oczywiście gdzie. No i tutaj pytanie, czy to jest tego warte? No oczywiście, że nie, no bo nie ukrywajmy, no z czego składa się lód, co nie? No bez przesady. No to nie jest aż tak turbo skomplikowana rzecz, żeby oczywiście windować takie ceny. Chodzi o to, żeby zarobić, wiadomo. A głównie o co chodzi? No cóż, no przede wszystkim, żeby skłonić dzieci, co nie? No bo rodzice z dziećmi idąc, tak chociażby przez deptak, jak jest te 30 parę stopni, no to no wiadomo, że dzieci będą chciały loda. No to co, nie kupicie im tego loda jako rodzice? No kupicie.
I want an ice cream.
What's the magic word?
No wiadomo. Ale też no fakt faktem, nie tyle się chce temu dziecku, ile właśnie tobie samemu, co nie? Troszkę się ochłodzić, no to wiadomo, że i tak sobie kupisz tego loda i tak.
Driving up that top note, that cream, pure vanilla, sweeteners.
Kiedyś fakt, te lody były turbo, turbo tanie. No i też jakość była byle jaka, no wiadomo. <laughs> A teraz? A teraz no jakość jest, wiadomo, taka sama jak wtedy, albo i nawet gorsza nieraz, a cena? A cena idzie do góry. Chyba że kupujecie w takich akurat miejscach, gdzie są kraftowe lody, no to wiadomo, że wtedy no jakość jest troszeczkę lepsza, ale wtedy cena też jest O wiele, o wiele lepsza. Znaczy gorsza. No. Ja rozumiem, że mamy XXI wiek i że wszystkie ceny automatycznie idą do góry, zawsze tak jest. No i że mamy inflację i tak dalej, i że jest coraz drożej i będzie jeszcze turbo drożej, ale no bez przesady, no. Lody, lody. A tego ja się tutaj tak trochę zastanawiam, bo co, lody są ze złota czy jak? A, jeszcze jedna rzecz, taka warta uwagi, jeżeli chodzi o lody, bo jeżeli kupujecie chociażby takie bezcukrowe, no zdarzają się i tacy, między innymi ja, dosyć często, że sobie biorę takie bezcukrowe, bo dosyć, dosyć mi smakują. To nie dosyć, że lód jest troszeczkę droższy niż ten zwykły, zdarzają się takie przypadki, oczywiście zależy skąd bierzecie. No i co? Wafelek też jest turbo słodki. Kupujecie specjalnie loda bezcukrowego. Chcecie w wafelku, bo wiadomo, zawsze z dzieciństwa się pamięta, że się brało rożki. Ale jak człowiek bierze właśnie loda bezcukrowego, no to fajnie by było, żeby ten wafelek po prostu też był bez cukru. Żeby był po prostu wafelkiem, co nie? Dobra, to teraz tak abstrahując od lodów, przechodzimy na drugi temat, temat pączkowy. Pączki, z czym wam się kojarzą? Oczywiście tłusty czwartek, co nie? Te sprawy.
Tłusty czwartek.
Ale fakt faktem, no pączki w ogóle się stały jakimś takim towarem turbo ekskluzywnym, bo faktycznie też są turbo, turbo drogie. No i tak samo jak w kwestii lodów, no po prostu jakość nie równa się cena. Kompletnie nie. No bo no nie oszukujmy się, jak kupicie takiego pączka z pączkarni, no to fakt, on będzie wielki, no będzie wielki, będzie z lukrem, będzie w środku z jakimś tam nadzieniem, jakim chcecie, no może będzie ciut lepszy, jeśli chodzi o jakość, ale nie, no co to jest w sumie, no co to jest, no mąka, trochę drożdży, trochę dżemu w środku, powiedzmy, no i co, lukier na zewnątrz. Pamiętam kiedyś, za swoich czasów, jak można było właśnie kupić sobie pączka za złoty coś i faktycznie jak się go jadło, to czuło się, że się je prawdziwego pączka. A teraz za złoty coś, to możecie kupić takiego gównianego chociażby właśnie w Biedronce, co nie? Nie wspominając jeszcze o tym, że są różne rodzaje pączków. I oczywiście są różne nadzienia, różne posypki, bla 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 i tak dalej. Chociaż no dla mnie no to najlepszy jest ten taki klasyczny, co nie? No wiecie, o co mi chodzi, nie? No, z nadzieniem, z różą i ciul.
Komandorze, pokonałem generała Knipexa, a teraz lecę na piekarnię.
I tyle, nie? Taki jeden, jeden, jedyny. Jak patrzę na pączkarnię, jak mam kurczę wydać 10 zł za jednego pączka, no to mnie szlag trafia. 10 zł? No bez przesady. I no nawet nie mówiąc o tym, że jak przychodzi tłusty czwartek, no to faktycznie te ceny jeszcze bardziej idą w górę.
Komandorze Cody, czas już nadszedł. Wyjdź mi do sklepu po pączki.
Tak się stanie, mój lordzie.
Bo zamiast zrobić odwrotnie, zamiast pójść w dół, to oni jeszcze windują te ceny w górę, co nie? No ale tak jest po prostu ze wszystkim. Nawet jak pójdziecie sobie do sklepu, nawet z ciuchami, co nie? Pójdziecie sobie, wejdziecie, zobaczycie ceny i pomyślicie sobie tak, o kurde, przecena, no bo jest czerwona naklejka i nagle jest za tam, powiedzmy koszulka za 4 dyszki, nie? No, a potem się okazuje, że po jakimś czasie znika ta czerwona naklejka, a pod spodem mamy zwykłą cenę 30 zł. Dlaczego akurat pączki i dlaczego akurat lody? To mnie zastanawia. No i ciekawi mnie w ogóle wasze zdanie na ten temat. Więc koniecznie dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Ja rozumiem, jakby to było jakieś turbo skomplikowane do zrobienia, czy coś. No ale no chyba nie jest, nie? I co, ja się będę z wami żegnać powoli. Trzymajcie się. Miło było. Do zobaczenia następnym razem. Jo!